Hej, tu Denis, witajcie ponownie na moim kanale. Zapraszam na unboxing oraz pierwsze wrażenia najlepszego produktu od Apple w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku, czyli oczywiście ściereczki za dziewięćdziesiąt dziewięć złotych, na którą czekałem dwa miesiące. Lecimy! Dobra, rozpakujmy ten produkt roku. Polishing Cloth, czyli szmatka, czy ściereczka, chyba Apple ma napisane ściereczka do czyszczenia. Kilka informacji. Zdjęcie samego produktu, po prostu coś niesamowitego, pudełko ogromne. Nawet mamy takie samo otwieranie jak w przypadku iPhone'a, czyli te tasiemki. W sumie to jedna tasiemka. I cyk. Zero folii, tylko jedna wielka, piękna szmatka. O, nie, czekajcie, coś jeszcze w środku jest. Działa na wyświetlaczach Apple do czyszczenia i do usuwania trudnych zabrudzeń. I można używać siedemdziesięcioprocentowego roztworu z alkoholem. Co ciekawe, ta szmatka kosztująca dziewięćdziesiąt dziewięć złotych jest dodawana do monitorów Apple, do monitora Apple X D R Display, czy jak on się tam nazywa, który kosztuje ponad dwadzieścia koła, także wtedy dostajecie taką szmatkę gratis. Mamy logo Apple. No i co? Nic więcej nie mamy. Mamy zagięcie. Szmatka jak szmatka. Może troszkę lepsza jakościowo, bardziej ta mikrofibra jest drobna i jednolita. I sprawdźmy. Mamy iPhone'a. Nie wiem, czy widać jakieś palce na nim. Trochę widać, troszkę jest opalcowany. O, na boku będzie widać lepiej. Także tu mamy bok, który ma trochę palców. I zrobimy jeden piękny ruch. No i iPhone jest jak nowy po jednym przetarciu, czyli to jest ogromna oszczędność czasu i nie trzeba wycierać siedem razy, tylko wystarczy raz. Zobaczmy jeszcze drugi bok. Czy jest palcowany? Jest opalcowany, patrzcie, fuj. Jedno przetarcie. No iPhone praktycznie, no kurczę, no prawie nowy, jeszcze raz może. Zróbmy to kilka razy, może będzie wtedy. No i można wystawiać na Allegro jako nowy i nieużywany. To jest po prostu magia. Obiektywy też przeczyści. Przód. Nie wiem, czy widać. O, troszkę widać. Troszkę tu są palce. Przecieramy, przecieramy, przecieramy.
Kurczę, naprawdę kawał porządnego sprzętu. Co ciekawe, tutaj mam inną szmatkę od Apple, którą kiedyś dawano do Maców chyba i do iPhone'ów chyba też dawano, do pierwszych chyba modeli, chociaż już nie pamiętam, ale mam kilka tych szmatek. Pamiętam, że do Maców też były w pewnym momencie te szmatki, e, też było logo na, na boku gdzieś tutaj wybite, ale <clears throat> o, tu jest logo. W niektórych było na boku, a w niektórych mamy tutaj na krawędzi. Ta szmatka jest cieńsza, taka byle jaka, ale fajnie, że kiedyś dawali, teraz już nie dają, ale mi tam gdzieś zostało z jakichś starych produktów, więc sobie ją zachowałem. Czasem sobie ją używam, bo niestety, ale do tych nagrań trzeba często coś przetrzeć, ekrany właśnie albo krawędzi iPhone'a. A co ciekawe jeszcze co do tej nowej szmatki, to w specyfikacji jest napisane, że nie jest ona kompatybilna z iPhone'ami starszymi niż chyba szóstka, więc mam tutaj iPhone'a czwórkę, czy cztery S, nie pamiętam, i iPhone'a trzy G S albo trzy G. I sprawdźmy, czy faktycznie nie jest z nim kompatybilna. Uwaga. No, faktycznie cięż-, ciężko, ciężko w ogóle udało się przyłożyć. Także nie róbcie tego w domu, bo może się coś stać. Więc mimo, że Apple mówi, że nie jest kompatybilna, no to da się wyczyścić ten ekran również w iPhone'ie cztery. Tutaj on jest porysowany już dosyć mocno, więc rys nie wyczyścimy, ale faktycznie jest trudniej. Trzeba mocniej przyłożyć, bo tutaj jest jakieś pole Apple'owe i no nie da się po prostu tak od razu przyłożyć. Także mamy wyczyszczonego czwórkę, zobaczmy trzy. Tutaj nie ma co czyścić, bo to też same rysy, ekran może, jejku, jaki brudny. I to samo, pole Apple'owe, ale da się. No nic tu nie wyczyszczę, bo on jest po prostu tak zryty już i porysowany, że... Albo może dlatego, że nie jest kompatybilny i nie chce się wyczyścić. No to jest chyba dlatego. Ale wróćmy do iPhone'a tej generacji, czyli trzynaście Pro akurat. Tutaj już znowu go opalcowałem, bo go po prostu raz chwyciłem. Więc cyk, cyk, cyk. Czyszczonko. No i iPhone jest jak nóweczka. Piękna szmatka, dziewięćdziesiąt dziewięć złotych. Czy jest tego warto, ocencie sami. Na pewno jeżeli macie ekran klasy właśnie ten Apple X D R czy inny, który ma tą powłokę nano, to warto kupić jakąś lepszą szmatkę, może niekoniecznie od Apple, ale nie czyścicie jej byle czym, bo po prostu można tą powłokę uszkodzić, a taka szmatka, tak jak mówiłem wcześniej, niekoniecznie od Apple, ale lepsza, która nie zniszczy powłoki, będzie ok. Także produkt roku, szmatka od Apple. Czekałem na nią dwa miesiące, zamówiłem ją drugiego listopada, przyszła dzisiaj, czyli który dzisiaj jest? czternastego stycznia, więc dwa i pół miesiąca czekania. No zdecydowanie było warto, coś niesamowitego. Na pewno ją będę pielęgnował, trzymał i myślę, że za dwadzieścia lat sprzedam ją jako białego kruka albo może szarego kruka. Polecam.
Jeżeli podobała Wam się recenzja tej mega ściereczki, to koniecznie dajcie pod filmem łapę w górę, a jeżeli nie chcecie przegapić innych filmów, może bardziej poważnych recenzji iPhone'ów i innych sprzętów, to koniecznie subskrybujcie mój kanał oraz kliknijcie ten malutki dzwoneczek obok i do zobaczenia w następnym filmie. Dzięki, hej!